Hej, hej, hej! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja oczywiście jestem Bezi, a dzisiaj sprawdzimy, co skrywa obóz Quentina, czyli po prostu obóz bandytów. Do dzieła, sprawdźmy to. Cóż, żadna historia się za tym nie kryje. Po prostu nic o nich nie wiadomo i nikt o nich w całej grze nie wspomina. Wiemy tylko, że ich obóz znajduje się wysoko w górach przy kanionie Trolla, a bandytami przewodzi niejaki Quentin. Jako jedyny też posiada najlepszy pancerz ze wszystkich znajdujących się w obozie osób. Wejścia do obozu pilnuje dwóch bandytów. Jeden stoi w przejściu, zaś drugi z wieży wypatruje ofiar, które mogliby ograbić, czy nawet i zabić. Wszyscy bandyci posiadają lekkie pancerze szkodników. Prócz Quentina, który to posiada oczywiście średni pancerz szkodnika. W końcu jest on prawdopodobnie przywódcą tego zbiorowiska szumowin. Po strojach można sądzić, że są to uciekinierzy z nowego obozu, którzy nie chcieli się podporządkować Laresowi oraz Lee, którzy to właśnie sprawują tam władzę. Woleli życie w kolonii na własnych warunkach, więc po prostu uciekli wraz z Quentinem w góry. Przynajmniej według mnie tak to mogło wyglądać. Jednak po co oni zostali tam umieszczeni? Jeden z pracowników PIRANHA BYTES powiedział, że zostali tam dodani, gdyż według nich w grze było zbyt mało ludzkich przeciwników. Według mnie jest to wymówką, ze względu, że w rozdziale 5 ludzkich przeciwników mamy aż nadto. Mówię oczywiście o ludziach znajdujących się w starym obozie. Prawdopodobnie ich wątek nie został dokończony i nie znalazł się w finalnej wersji gry, a Quentin wciąż posiada swoje imię tylko po to, aby było widać, kto jest tutaj przywódcą. Dobra, zostawmy ich w spokoju. Jest tutaj jeszcze jedna ciekawa rzecz. Jaskinia, w której nie ma kompletnie nic. Żadnych łóżek, skrzyń czy innych przydatnych przedmiotów. Pytacie pewnie siebie teraz, po co nam to pokazujesz? Otóż na końcu tej jaskini są zawalone kamienie, które definitywnie odcinają dostęp do dalszej części jaskini, która według mnie mogła być nawet tunelem, który prowadził gdzieś w inne miejsce w kolonii lub nawet poza nią, czyli do Khorinis. Bandyci również mogli go sami wykopać, jednak poprzez brak podpór po prostu się zawalił. Jak myślicie, gdzie według was mógł prowadzić ten tunel? W tym odcinku to by było na tyle. Bandyci niestety są prawdopodobnie niedokończonym pomysłem PIRANHA BYTES. Niestety, a szkoda, bo może mógłby być i nawet ciekawy wątek. Jeśli jednak wam się spodobało, to strzelcie tego kciuka w górę, napiszcie, co myślicie w komentarzu, zostawcie suba i strzelcie w dzwon, by nie przegapić innych materiałów z Gothic. Ja się odmeldowuję, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, czołem!